Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny filmik z serii 5 za 10, czyli 5 produktów za plus minus 10 zł. No, zaczynam bez zbędnego gadania i owijania w bawełnę. Na pierwszy ogień eyeliner, który bardzo, bardzo długi czas mi służył. Ja mam teraz już tylko w kolorze I Love New York City 04, to jest taki piękny, zielony, butelkowy kolor. To jest eyeliner z Essence Gel Liner. Bardzo, bardzo jestem z niego zadowolona, z tego i z czarnego również byłam. Bardzo intensywny kolor, dobrze napigmentowany, długo utrzymujący się na powiece, łatwy w aplikacji, także ja jestem z niego bardzo zadowolona. I czego chcieć więcej? Teraz używam czarnego tego z Maybelline, on też jest bardzo w porządku, ale przez długi czas używałam właśnie tego z Essence czarnego, teraz czasem od czasu do czasu zielonego i jakby na cenę jego, a on kosztuje około 10,90, czyli 10 zł, to naprawdę jest wart produkt uwagi dla początkujących, jak i dla zaawansowanych, bo on się w każdym stadium świetnie sprawdza, także myślę, że warto zwrócić na niego uwagę. Jak już jesteśmy przy eyelinerze, to żeby sobie skompletować tani zestaw, to polecę Wam pędzelek. Ja mam do eyelinera kilka pędzelków, ale między innymi mam tutaj taki pędzelek z Catrice. Pędzelek kosztował 10 zł, on jeszcze był w takiej folijce, w szafie Catrice znaleźć go można było, dalej można. Właśnie około 10 zł kosztował. Jest zakończony z jednej strony tak skośnie, jak zwykły pędzelek do eyelinera, z drugiej jest taki bardziej szpiczasty, ale ten szpic jest strasznie gruby i on nie jest aż tak bardzo wygodny. Pędzelek ze sztucznego włosia idealnie nadaje się do właśnie takich mokrych produktów jak eyeliner, ale ja w tej chwili używam go do Permanent Taupe z Maybelline do brwi i również świetnie się sprawdza, także jeżeli szukacie jakiegoś taniego, fajnego pędzelka do eyelinera, to jak najbardziej ja to Wam bym rekomendowała. Zwłaszcza, że miałam też ten z Essence taki niebieski, ale on bardzo szybko się rozdwoił, rozwarstwił, rozczapiżył i nie sprawdził mi się. A ten już mam dość długo i jest w całkiem dobrym stanie. Jak najbardziej na tak. I tutaj już mamy zestaw za dwie dyszki, także jest ok. Kolejny produkt to produkty dwa, bo mam w dwóch kolorach do ust i to jest Manhattan Soft Matte Lip Cream. Niestety produkt już niedostępny stacjonarnie w Rossmannie, bo tam był dostępny, ale na wielu, wielu, wielu stronach internetowych, właśnie takich skupiających tanie kosmetyki, Czy na Allegro też go można znaleźć. I słuchajcie, on kosztuje 4,90 przynajmniej na e-Zebra, więc to nie jest duża suma. Oczywiście nie opłaca się go zamawiać samego, że kliknę sobie za 4,90 pomadkę, ale jeżeli coś zamawiacie, to przy okazji naprawdę warto dorzucić ten produkt. Piękne, matowe wykończenie, długo się utrzymuje, nie jakoś tak wybitnie długo, że cały dzień, ale siedzi na tych ustach. Neutralne kolory, takie właśnie dla, jak ktoś nie lubi takich rażących jak mam dziś, to takie zgaszone są bardzo fajne. Ja mam 53K i 53M. Ślicznie wyglądają na ustach, właśnie tak bardzo naturalnie, podbijają, podkreślają tylko kolor. Mają takie bardzo, bardzo matowe wykończenie, przysychają do takiego całkowitego matu, więc może jak ktoś ma problem z bardzo wysuszającymi się ustami, to mogą się nie sprawdzić, ale jednak za 4,90 na jakichś portalach, Allegrach i innych dziwnych rzeczach, to warto się na to popatrzeć, bo to jest super, jedni z moich ulubieńców do ust. Następna rzecz to lakiery do paznokci. Ostatnio były te z Golden Rose, a dzisiaj przygotowałam dla Was właśnie kolejne takie moje ulubione, tańsze lakiery, mianowicie lakiery z Wibo. Ja tutaj mam akurat z serii Express Growth, wzrost, <laughs> ekspresowy wzrost, zostawmy to w ten sposób. Taki piękny benzynowy kolor. Tutaj mam taki również z tej samej serii taki srebrny, lustrzany. Tutaj mam lakier do Oleski zaprojektowany przez nią kolor Peach and Cream on się chyba nazywa. No, pamiętam nawet Olga, wiesz? I ostatni mój zakup, Candy Shop, to była limitka i to jest piaskowy lakier do paznokci. Lakiery 4, 5, 6 max złotych. Bardzo duża gama kolorystyczna, każdy coś tam dla siebie znajdzie i wybierze. Ja często sięgam po te lakiery, bo one są tanie, nie utrzymują się jakoś wybitnie długo, że tydzień, 3 dni, zależy też jakby od serii. Ten na przykład utrzymywał mi się bardzo krótko, ale już te utrzymują się 4-3 dni. Wiadomo, że z top coatem to będzie jeszcze dłużej, także myślę, że jak kusi Was jakiś kolor, widzicie coś ładnego, to warto to wziąć, bo one są warte uwagi, albo jak nie lubicie wydawać dużo pieniędzy na lakiery do paznokci, to to jest jak najbardziej fajna alternatywa i ja jestem z nich zadowolona. I ostatnia już rzecz z pielęgnacji, żeby nie było aż tak bardzo kolorówkowo, to jest krem z Palmersa, kosztujący około 10 zł. Przepięknie pachnie, krem z witaminą E, skoncentrowany on jest i jest przeznaczony do rąk, łokci, kolan i stóp, więc po tej liście jakby możemy się domyśleć, że to są najbardziej bywają wysuszone partie naszego ciała i on jest faktycznie taki skoncentrowany, mocno tłusty, mocno nawilżający, może nie ze wszystkim sobie aż tak genialnie poradzi. Jeżeli ktoś ma takie wiór, to może niekoniecznie, ale jeżeli ktoś ma lekko suche, ja na przykład w zimie miałam tutaj spękane ręce I takie przesuszone bardzo i on mi bardzo, bardzo pomógł. Również do stóp się świetnie sprawdza, na łokcie, na kolana go nie używam, bo ja nie mam tych miejsc przesuszonych, ale jest naprawdę warty uwagi i jest przyjemny. Na dodatek przepięknie pachnie. Ja bardzo lubię te kakaowe zapachy. Ma 60 gram, więc on jest wydajny dość, bo jest właśnie taki gęsty i skoncentrowany, więc wystarczy tylko trochę. No i kosztuje, tak jak powiedziałam, 10 zł i Palmersa na pewno można dostać w Hebe i w Superfarmie. Tyle, dajcie mi znać, czego używaliście, co Wam się spodobało, co biegniecie kupić, no bo to tylko 10, 5 zł. Ja wiem, że to grosz do grosza i będzie kokosza, ale właśnie te produkty za dyszkę czasem najbardziej kuszą. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać jeszcze taki filmik, aczkolwiek powiem Wam, że zrobiłam research i powoli mi się zaczynają kończyć te produkty za dyszkę, więc może, nie wiem, jakaś nowa seria w sensie 5 za 15. Dajcie mi znać właśnie, co o czymś takim myślicie, co myślicie o czymś takim, o albo 5 za 20, czy to jest za dużo już pieniążków, czy to jest bez sensu. Nagrywałabym dalej 5 za 10 i mam nadzieję, że mi się uda nagrać, no ale co będzie, jak mi się wykończą te wszystkie produkty, które mam w tej cenie? Bo też nie mam nie wiadomo ile wszystkich za dychę. Także dajcie mi znać, co myślicie o tym pomyśle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.